To lecimy tak w ogóle. Siemka wszystkim. Jest Marcin M B, do którego zapraszam na kanał. Z tyłu jest Milena. Też zapraszam na kanał. No a my co? Dolny Śląsk. <laughs> I browar Sobótka. Oczywiście nieczynny. Pod górą Ślęża. Ale wielki budynek. Pokażę wam z zewnątrz, a potem się włączymy wewnątrz. Dobra, idziemy dalej. Patrzcie, jaka potęga. Wchodzimy do środka. Dół z kamienia, góra z cegły. Wielki, potężny budynek. Jak już wcześniej mówiłem, kiedyś był browarem. Piwko tutaj produkowali. Wyciągamy latarkę i idziemy do przodu. O, jesteśmy. Patrzcie. Cegła jakby niedawno było robione. No i oczywiście hołda śmieci. Takie miejsca są najlepsze na wyrzucanie śmieci. Dobra, lecimy. Lecimy z wycieczką, moje drogie oglądaczki, oglądacze. Jak widzicie, standardowy hasiok. Pod nogami pełno szkła. A my idziemy wąskim tunelem, chodnikiem. Jak zwał, tak zwał. I zabieram was w następny obiekt na Dolnym Śląsku.
Prawdopodobnie pod nami są zalane jakieś chodniki. Kiedyś nawet nurkowie wpływali w te chodniki. Coś się kruszy tutaj. A. Ale potężne. W lewo, w prawo?
No tu chodź, pójdziemy tędy.
Tędy. To idziemy tędy. O, jakieś stanowiska na coś.
A widziałeś podwójne ściany?
Proszę?
Tam podwójne ściany. Ta dziura.
A.
Zajrzyj tam.
O kurczę. I tam jeszcze, o kurczę. Tam hala jakoś widać. A to my tam wejdziemy.
No, miejmy nadzieję, no idziemy na tego, będziemy.
A. O kurczę. Ale jazda, patrzcie. Schylić, uwaga na głowy.
O.
A, no. Głowa?
Tak.
Mówiłem, uwaga na głowę dopiero. No.
Dobrze, że grubą czapę mam.
No. Nie ma żartów tutaj. Idziemy wąskim tunelem jakimś. Tutaj kanał odwodnieniowy na dole. Miało to kiedyś jakiś sens pewno. Tu coś już popalone.
To jest potężna.
Patrzcie. To jest tak wielkie, ale ja to doświetlę moją latarką. Moja latarka do rady. Raz, dwa, trzy, cztery.
Może dwadzieścia metrów wysokości.
Tak. O. Uuu! Jak hala to jeho jest. O. Idziemy dalej. Ha, potęga. Potęga.
Ale hale. Ja nie mogę, patrzcie. Pewne jakieś kadzie były z czymś, czy z czymś. Z piwem.
Z chmielem.
Z chmielem mieszali tutaj.
Chodźcie tu zobaczymy.
Nawet my nie przeczytali, do kiedy to funkcjonowało, bo jak mówiłem już wcześniej, zajeżdżą, wchodzę i nagrywam i pokazuję. Nie jestem historykiem ani żadnym takim znawcą, po prostu pokazuję to, co mnie otacza wkoło. Teraz trzeba wejść do góry. Z rozpędu. Pomóc?
Wiesz co możesz?
Schowaj ten telefon. Czekaj, czekaj. No trzymaj, za ręką mnie złap. No dawaj, trzymaj się mnie, trzymaj się.
Dobra. Dzięki.
O, proszę.
Co to, co to taki żarek?
Proszę? Tu mamy jakąś dziurę.
Ludzie, no takie proste też, żeby wejść po schody.
No nie każ. Ślisko, można upaść, wiesz. Ale tu jest klimat, ja nie mogę. Ale ta cegła, obłęd.
Potężna hala, co?
Ale ta cegła, to budowanie tego, ten kształt. A, to miejsce super. Miejsce super. Naprawdę.
Nie wiem, bo tu ludzie przychodzą na ognisko.
A, tak. Gdzie teraz?
No musimy się wrócić, bo tam nie zejdziemy.
Aha, no to się wracamy. To się wracamy. Wąskim przejściem. Uwaga, bo ślisko. Uwaga, bo ślisko. Ubezpieczenie.
Tam na lewo jeszcze możemy zajść.
A, trzymaj, Milena. A tu następne wejście. Tu u góry. Ktoś tam próbował wejść.
To już musimy się wrócić.
No ale my tędy nie wchodzili.
Nie, myśmy tędy nie wchodzili, musimy się wrócić gdzieś tam dalej.
Aha, no to się wracamy.
Wracamy się, no.
No, bo tu nie ma co, no tylko fajny taki chodnik. Dół w kamieniu,
Myśmy tędy nie doszli do tych hal.
ociosy, a góra w cegle.
No właśnie też nie.
Dobra.
Może no.
Oczywiście śmieci wszędzie, masa śmieci. Ach, i to jest ta hala, gdzie my już byli. A ja na razie pauzuję i włączę się dalej, bo nie będziemy nagrywać tego, co my już nagrywali. I jesteśmy w następnej części. Tutaj też potężne hale. O, tu. Patrzcie. O. Produkcja leciała. Uuu. O. Ha. Idziemy dalej. Tam znowu widzę taki motyw jak... A tu zalane coś. Czekaj, to wyjdziemy tu. A tu? Uważaj, bo woda. Tamtędy zejść. Patrzcie tutaj. Ło. Ale stanowiska.
Weźcie tak się.
Super, nie?
Mm.
Mhm.
Przejdę się tutaj wam bliżej pokazać.
O, coś tu było. Na pewno są zdjęcia gdzieś w necie z czasu funkcjonowania tej, tego browaru. Co, Marcin? A, a. No my mówię, jedziemy, stajemy, wchodzimy i nagrywam. No i oczywiście zapraszam, kto ma ochota sobie pozwiedzać browar pod górą Ślęża, nie ma problemu. Dziura w płocie jest, można lecieć. Jeszcze rzut kamery. Heh. Zarypiaszczu. Światełko oszczędzać. Idziemy dalej. Tu patrzcie, następne coś. Tu następne coś. Kurczę, tu pięknie. Tu pięknie musiała produkcja lecieć. Potężne to jest. Następna hala. Heh. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Najprawdopodobniej jakieś pojemniki wielkie tu były. Co?
Tu jest dzik.
No. Dzik, patrzcie. Weszedł i zdechł. Zwierzyna wszędzie wejdzie. Tu następne takie pomieszczenie, patrzcie.
Tam jest koniec.
Aha, tu już jest koniec. Ale daje tym dzikim, ba! Idę, idę. Tylko tu jeszcze poświecę. Ponagrywam. A, ale daje padliną. Masakra. Ba, czas stąd iść. Co mówicie? Nic nie mówicie. Dobra.
Heh. Patrzcie, takie jakieś normalnie stanowiska na coś, czegoś. Idziemy dalej. Na zielono tu widzę. Nie ma nic tam. Małe pomieszczenia. Ach, ale zapuszczone. Totalnie tu woda skądś leci.
Właśnie chyba z tych zalanych jakichś chodników tylko.
A. Tam nie idziemy, czekaj, ja tam zerknę. Nie mamy gumowców dzisiaj. O kurczę. Jest tych pomieszczeń tych różnych. O. Woda wybija stąd gdzieś. To jest na zewnątrz. Wąż jakby spompował ktoś wodę. A gdzie tu woda leci? Proszę?
A musimy i tak wyjść na zewnątrz, nie? Nie wyjdziemy tam?
Tędy? Wyjdziemy. Możemy iść tędy, że tu woda jest.
Tam jest błoto.
No dobra, idź tam tędy, idź tam tędy.
Rozprute totalnie. Na razie spauzuję, bo wychodzimy na zewnątrz. Zobaczymy, co tam dalej. O, będzie. I wchodzimy w następne części browaru. O, schody. A, kurczę. A, takie pomieszczenia, wiesz, no. Każde było do czegoś. Jak browar to i potem lali tutaj, nie? Piwsko. Do butelek. Lali do butelek normalnie. Albo w beczkach. Tu dziurę wyrąbali.
Zapraszamy do dziury.
Zapraszamy do dziury. Wchodzimy?
Wchodzimy, wchodzimy.
Ale pauzę zrobimy. Dobra. Przeszliśmy przeszkodę. Patrzcie tu. Normalnie zamek.
Normalnie zamek.
Normalny zamek. Zamczysko. Latarka mi trochę, o, za ostro, bo nie widać tych. Normalnie. Patrzcie, ile tu butelek potłuczonych. Kurczę. Masa butelek. Ale żadna cało, wszystko po... potłuczone. Ale sklepienie. Niesamowite rzeczy. Normalnie obłęd. Woda kapie.
Aha. Pełno butelek potuczonych. Po jakichś napojach czy po czymś. No.
To ty.
To fajnie.
Możemy tędy.
A tam do końca to samo co tutaj, nie? Po prostu. Patrzcie, jakie cegły. W jakim stanie. Jak to było mozolnie budowane. Mozolnie budowane. Jeszcze rzut kamery. He. Niesamowite. Niesamowite. Dobra. Na razie pauzę zrobimy. Gdzie idziemy?
Chyba pójdziemy tu do góry, zobaczymy.
No to idziemy do góry. Na razie wypauzujemy. Weszliśmy schodami do góry. Jakby na piętro. A tu totalnie wyrąbane wszystko. Wyrąbane wszystko. Wiem, że może powiecie, że pokazuję wam ruiny, no ale są to miejsca związane z jakąś tam wielką historią, wielką produkcją. Działało to, a teraz stoi, patrzcie, rozwalone. To jest tyle pomieszczeń, że i tam następne jakieś pomieszczenie z takimi jakimiś dziwnymi podstawami. Patrzcie tutaj.
No to muszę zrobić, kurde, wiesz, po tamtej stronie. Ale muszę to...
Obłęd. Obłęd. No jest tych pomieszczeń masę tutaj. Tu też coś stało, no.
Ale powiem wam, latarka robi robotę naprawdę. Nie żałuję, że kupiłem te latarki, bo w sumie mam dwie sztuki. Ale jest super światło. Dobra. Pauzujemy na razie, bo nic ciekawego nie ma, sama ruina.